Chłodne lato, wolę jak jest chłodnie, ale lato niż zimy.
O, co wolisz, mieć rudego kota czy mieć rude włosy?
Kotów jakoś, wiecie co?
Ja chciałbym mieć kota, więc kota.
Nie, nie, ja jakoś ze zwierząt, no nie wiem, może koty są miłe, ale jeżeli miałam wybierać, to wolałabym psa niż kota. Nie wiem, jakoś nie mam zaufania do kotów. Być może, że co wy macie, to tego, ale wiesz co, czasami tak się zastanawiam, że jak ja bym wyglądała w rudych włosach.
Czyli mieć rudego kota.
Rude włosy.
Niech pani zdejmie tą perukę. Moja mama nie ma peruki, tylko ma naprawdę prawdziwe włosy.
Mam! Mam perukę tam, oczywiście.
Ja mam perukę i nie będzie zdejmowana. Tak, mamo? Rozumiemy się?
I jeżeli będzie trzeba, obiecałeś przecież.
Nie. No dobra, ale to nie da rady teraz. Co wolisz, telefon z tradycyjną klawiaturą czy smartfon z dotykowym ekranem?
Smartfon.
Taty i smartfon.
No przecież mam taki, no przecież nie mam takiego dziada.
No, ale to, że masz, to nie znaczy, że potrafisz używać na przykład.
Ale no, no.
Co wolisz, wiedzieć, jak zginiesz, czy wiedzieć, kiedy zginiesz? Chyba wiedzieć, jak zginę.
Jedno i drugie straszne.
No ale wolałbym, chociaż z drugiej strony jakbym wiedział, kiedy zginę, to wtedy bym po prostu okradł bank i po prostu, no, nie wiem tak szczerze.
Nie wiem, wiesz, wiedzieć.
Wiedzieć, jak zginę.
No ale daj spokój.
No a po co mi wiedzieć, kiedy zginę?
No ale to daj spokój. No całe życie, na przykład przypuśćmy, że zginiesz za 3, 40, przepraszam, za 40 lat i całe 40 lat się zastanawiać, że zginiesz na przykład, bo nie wiem, w wypadku samochodowym? W ogóle bez sensu to jest.
Dobra, mamo. Dobra, wróćmy do tej strony.
No.
Może ci wyjaśnię.
No, no, uważaj.
Uważaj. Ta stronka.
Która?
Poczekaj, tutaj zmienię nas, żeby było widać stronę bardziej. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, tak, drugi. Ta strona, mamo, o tutaj. Tu, lewy, lewy.
Karol, czarne włosy masz? Pyta się ktoś.
Tak, lewy róg.
Dzięki za suby, dzięki, dzięki.
A czemu dziękujesz za moje suby? Ale dziękuję. Dobra, mamo, słuchaj. Teraz spokój.
No.
Tutaj mamy taką stronę, gdzie po prostu mamy jakieś hasło, nie?
Tak.
Na przykład Universal Pictures. I musimy zgadnąć, czy na przykład Ashley Madison, nie wiem, jak się czyta tą stronę, miało więcej wyszukiwań niż Universal Picture. Jak myślisz, czy miało więcej, czy mniej?
No.
Ashley Madison to jest stronka taka
No.